Siemaneczko, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Ray, a dzisiaj gra ze mną Flash.
Siemaneczko, ludziczki. <laughs>
Dzisiaj w pozytywnych nastrojach, tak, tak, święta idą, więc tutaj wszystko gra. My, my też gramy.
A jak?
Co gramy? No wiadomo w co, myślę, że to nawet nie trzeba przedstawiać chyba.
Środowo badew... Battle... Środowo battlefieldowo.
Tak jest, mapka Operacja Metro. To jest jakiś podbój czy coś, właśnie mnie wysadzili granatem. Statystyki dziewięć trzy, Flash chyba z przeciwnej.
Bardzo dobra mapa. Oh yeah, bardzo dobra.
Ja ją lubię, bo ona jest taka, taka dynamiczna, tutaj się zawsze coś kurwa dzieje.
No.
Zawsze ktoś jakiś head dostanie.
Mapa z podstawki, ale jest okej.
Mhm.
Granata!
Tutaj by się może troszeczkę tak ogłosili parę rzeczy. Mianowicie na przykład ze swojej strony chciałbym powiedzieć, że na razie odpuszczam Luciusa, bo ta gra po prostu no nie jest trafieniem w moje gusta, ja się troszeczkę przy niej nawet męczę.
O kurde, plecy.
Jakoś mnie to nie jara. Także po prostu na razie będzie... O skurwysyn mnie wysadził nasz? No ładnie. Więc na razie będzie przerwa po prostu w serii, najwyżej do niej jakoś wrócę.
Albo zastąpisz jakimś innym horror, horrorem czy coś.
E, też w sumie albo tak, albo zastąpię czym innym. I tak na razie widzę, nie ma zainteresowania, to dobrze.
Ale dostałeś jeden komentarz sympatyczny.
Teraz. O, tak, tak, bardzo miłe. Pozdrawiam osoby, autora tego komentarza, oczywiście, jeśli wciąż ogląda coś. Kurwa, marne wypociny. No i...
I jeszcze podziękujemy tak jakoś za te parę subskrypcji, które mamy, to jest osiem, nie?
Tak, za te parę subskrypcji, za subskrypcji, za tę oglądalność, która po prostu mnie rozpierdala, żebym powiedział.
Zawsze coś. <laughs> Dobra, przestań, ale jest okej, zawsze coś.
Nie, no, ale nie, ja to mówię pozytywnie. Coś, kurwa, coś tutaj się dzieje.
Coś jest, coś jest.
Dużo, widzę, jest, jest dosyć spore zainteresowanie tą nową serią BuddiesPlay Rozkminy.
Miejmy nadzieję.
Byłem w szoku.
A no tak, szybko, szybko podskoczyły wyświetlenia. Bardzo przyjemne. Chociaż mnie tam nie ma, ale cieszy to oko moje.
No bo to było robione w tajemnicy przed tobą. W sumie.
<laughs> Dobry pomysł.
Ale jak najbardziej tutaj się będzie ukazywać dalej, także yy, zapraszamy w, w niedzielę na kolejny odcinek.
Na niedzielę to będzie, tak?
Tak, to będzie na niedzielę. I myślę, że Flash będzie z tym razem uczestniczył w naszej rozmowie z Shurikenem.
No, chętnie. Tylko ja tam mam słabe gadane to.
Jakiś ciekawy może się temat. Może się jakiś ciekawy temat akurat trafi.
O, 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 o.
Zabili mnie, rozumiesz?
No ja ginę co chwilę, kurwa.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
Skurwy. Jezu, jest co ten... Braciak kupił dzisiaj jakiś taki eliksir. Nie wiem, jakiś Oshi w puszkach. Czekaj, już mi to pili. O Jezu, jakie to syf jest, nie polecam to.
Eee, dobry specyfik.
Ani nie wiem.
<laughs>
<laughs> Dobry specyfika, pierdolę taki specyfik. Boję, że później może być nieciekawie. No ale co?
O, wo, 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 wo.
Zrobisz?
Co to?
A my w przeciwnych drużynach gramy, tak?
Ta.
Świetnie.
Ła.
Świetnie, pięknie, zarąbiście.
Zapylmy.
Widzę się nasi przebijają troszeczkę, bo tu punkty, tra punkty tracimy, kurwa, i to grubo.
Zapylmy.
Coś tam widzę się chłopaki przemieszczają. Coś się starają przebijać, ale no ja nie za bardzo...
Tu, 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 tu. Ale i tak nas ogrywacie z tego co widzę.
Ja nic widzę nie ugram z tej broni, kurde.
A czym grasz?
A z walem. No i chuj zrobiłem.
Aha.
Dawaj, ziomek.
Ja to jeszcze nie mam, powiem ci, nawet poziomu na tą broń. Bo ja mam dopiero czterdziesty. <laughs>
Ale szczerze to tak ci powiem, jakieś dupy nie urywa to. Ten maszynowy mordulec. Spierdalaj z tym koleś, bo mnie zblokował.
Po snajperze sobie troszkę.
Na tej mapie widzę odważne, odważne przedsięwzięcie.
No jak?
Ja się tutaj próbuję przebijać, kurwa, biegnę cały czas do przodu. Byle nie do tyłu, to mnie zaraz ktoś pewnie zdejmie. O, jest jakiś... Coś tam się przebija. O, proszę. Się ktoś przebijał, ktoś biegł.
Wychyl się, wychyl się, wychyl się.
Z której strony leżysz? Z torów? Z lewej czy z prawej?
Ja nie leżę, ja stoję.
No dobra, ale po której stronie się mieścisz?
Wow. Czekaj, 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 czekaj.
Ja już chyba nawet wiem, chyba środek.
Muszę się skupić. Teraz. Okej. Ja jestem chyba po środku.
No właśnie.
Jeszcze na peronach, na perunach.
Oj, myślałem, że to ty.
Dobra. Dostał.
O, świetnie, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Za trzecim razem trafiłem, jakby nie było.
Siadam tu. Jak tu się dziękuję.
Trollololo. Bang.
Ty tam męczysz moich ludzi, widzę.
A jak nie, jak tak?
O! Strzelasz do typa w tym? W wagoniku?
Tak.
To do mnie. Nie rób tak. Nie lubię się bawić z tobą w ten sposób.
Nie? O!
A, nawet mój Zenek się ściągnął, widziałem, byłem przy tym.
Pięć. Mordechaj. Niedobrze. Oj, niedobrze. Źle się dzieje w państwie duńskim. Ha. Zmienim lunetę, bo dwanast-, dwu-, dwunastka to jest jednak przy dużo na to.
O kurwa mać.
Może A C O G? Jak mówisz? Da radę? C O G tutaj?
Nie wiem, powiem ci szczerze.
Z laserem? Dobra, lecimy.
Jest skurwysyn.
Granat, granat, granat!
O, powiem ci, grubo tu się bunkrujemy.
Ale i tak lepiej niech powiedzą granat od czasu do czasu, niż mają cały czas tym spamować, tak jak i tym skillu.
Ta. Ale powiem ci szczerze, skill dobra gierka. Free to play, ale powiem ci, jest zajawka na tym temacie.
No nie. Wow, wow, wow. Fuck! Dobra, jest dobra.
O, to żem kurwa narobił chyba. Nie, dobra, granat. Mm, no. Ja teraz będę trollować granatami.
Tak?
Mhm.
Stanąłeś przy czy paczce z amunicją i będziesz rzucał.
Dokładnie tak. Znaczy wiesz, pobieram sobie, tutaj trzymam nasz y, punkt, kurwa, tam się jakaś menda przedzierała.
Bang! No i dostałem.
Nie jedz.
Przepraszam.
Gruby będziesz.
<laughs> Jaki?
Gruby.
Nie. Nie. <laughs> Co?
Jakoś dobrze mi idzie, muszę się...
Z której strony jesteś? Tak, cię zabiję.
O skurw... Ożeż ty skurwysynu!
<laughs> Urwiesz mi od internetu.
<laughs> To... Nic nie urwałem!
Wow.
Na pewno to jest.
O fuck!
Robię jak nic.
Ale mnie wyczaił. Niedobrze, niedobrze.
Ale ładnie znowu żeśmy popchnęli tę linię, widzę.
Słucham?
Ładnie żeśmy popchnęli linię.
A, was popchnę. Czekaj tej. Czekaj.
No czekam, czekam.
Cwaniaczku jeden z drugim, kurde.
O, jaką mam miejscówę.
A czym sobie grasz?
To tylko ja wiem. No cały czas tym azwalem się męczę, kurwa, bo chcę inną broń.
A w jakiej klasie?
Ale nie chcę zginąć. Co cię to interesuje?
A co cię to interesuje?
Jakiegoś psa bije właśnie, snajpera. Dziada kalwaryjskiego. Teraz technik padł. Cały czas się sztywno przydzielamy, widzę.
Pioruny jasne, siarczyste, ogniste.
Stopami.
Pobudka, panowie, odbiór.
Nie no, kurwa, dzisiaj idzie jest szyku, normalnie jest skill. Jest, są zabójstwa, jest wszystko, jest seria ofiar, jest, rozumiesz, wszystko jest. <clears throat> Tylko broni, kurde, nie ma, cholera jasna.
Jest frak, rozumiesz też?
No nie lubię tej broni za bardzo. Ale no nie wiem, może tylko to jest takie moje.
<laughs> Wychyl się, wychyl się, wychyl się ktoś tam.
Kurde blać, jebane sukinsyny! Ła! Sorry, ale to było mocne.
<laughs> Co jest?
Weszli po mnie.
O. Bang!
Patrz! Koniec! Nie mogę. Emocje, nerwy, wszystko.
Zostałem z boku. Zostałem z boku.
No bo tam jesteśmy koło was.
Już mi w ryju zaschło, czaisz?
No, człowieku taką Saharę, że to...
A N dziewięćdziesiąt cztery. Ja z tego nigdy nie umiałem strzelać. Nigdy w życiu.
A N dziewięćdziesiąt cztery ja też nie.
Zach. A N... To to jakoś seriami strzela.
Ale możesz sobie ustawić ogień ciągły.
No wiem, wiem, ale taki odrzut ma...
Nie wiesz właśnie. To ci mówię.
Co?
Nie wiesz tego, to ci mówię.
Aha.
Eee, ja za to bardzo cenię sobie G trzy A trzy. Tak, to jest taka armata szybka.
G trzy A trzy?
Ja mam wrażenie, tak, ja mam wrażenie, jak strzelam tą bronią, że to człowieku wypluwa takie pociski, ja nie wiem. Średnicy pięć centymetrów, co po prostu rozrywają na, na kawałki.
Ale refleks jest. Ale dostał.
Ale wy i tak przegrywacie. Kolego.
Z Rexa mnie pocisnął, człowieku.
dwadzieścia dwa osiem, nie ma lipy, nie ma tego, rozumiem?
trzynaście dziewięć jest trochę lipy, no ale i tak przegrywamy. dziewięćdziesiąt dziewięć punktów nam zostało. <clears throat>
dziewięćdziesiąt sześć.
Także chyba wygracie tym razem.
Patrz! Medyków tyle, człowieku, że ja nie wiem, cały świat by ogarnęli, a tu nie, kurde, po co będą coś robić, tam lepiej postać, popatrz.
<laughs> Patrzą, co chłopaki robią.
To team medyków. Ja się chcę na peronie zrespić. Poproszę. O, widzę, tu się czołgał chyba kolega jeden, tak, tak, ja widziałem go. Rozumiesz? Chyba nawet byłeś ty.
Nie, nie, nie.
Miasto moje, a w nim
Granat, kryć się! Ale tam bitka jest.
najpiękniejszy mój świat. Są skurwysyny.
A.
Co to było?
Jeszcze zrobić.
Jakieś figury, rozumiesz? Jakieś kurwa szpagaty, karatectwo? Jakieś co to jest tutaj, rozumiesz?
<laughs> Z karata któryś wleciał.
No ty, no leciał koleś tak jakby się chciał cofnąć, ale mu nie wyszło, bo tak z karaty trochę jechał. Temat. <clears throat> Cóż, trzeba się tu wpierdolić chyba. Przeczekać granat. Wejdziemy, zobaczymy, poczekamy chwilę.
Czekaj.
Jest granat, wszedł.
Czekaj.
Wszedł drugi. Alta bym im wyorał, coś czuję.
Ktoś do mnie strzela, ale... Kto? Motylem jestem. A.
Dobra, nie strzelajcie po plecach.
Gdzie wy się... O, cyk.
No my w, w sumie to środek się przedzieramy.
Chciałem się pytać, gdzie się żeście się pochowali, ale...
Oh fuck, grenada.
Jazda, jazda, jazda! Co jak co, ale teksty w Battlefieldzie są dobre.
Tak, tak.
Ciekawe jak w tej czwórce to wygląda, czy to jest to samo, czy...
Nie wiem, muszę się zapytać o relację z tego brata. Wtedy będę mógł coś powiedzieć, bo on zakupił, przyinwestował w tą gierkę.
O.
Coś tam psioczył, jak były te otwarte beta testy.
No na becie to ja grałem, ale strasznie to szło. Dobra.
Dlatego w sumie ci powiem ty, słuchaj, każdy miał jakieś tam problemy z tym. <clears throat> Nawet właśnie bratek po złożeniu nowego kompa. Bo mm, jakaś była zła optymalizacja. Po prostu i podobno jakieś patche powychodziły i teraz jest git.
Wow! Zostałem.
S I.
Koniec!
Także co, no jakoś się udało, tak, przebrnęliśmy do końca.
Przegrana. No a nie? Co się miało nie udać?
I co, no i do następnego, tak, do następnych materiałów.
Ajax.
Także trzymajcie się i do usłyszenia, zobaczenia i wszystkiego.
Do widzenia. Pozdrawiamy was.
Na razie.